Dzień dobry, witam w prezentacji Bizmastera Online dotyczącej ręcznej aktualizacji i wglądu w magazyn. W osobnym wideo pokazaliśmy, jak możemy na podstawie faktur zakupu i faktur sprzedaży automatycznie zaktualizować magazyn, a teraz zobaczmy, jak możemy po prostu wejść w dowolny towar, na przykład bateria DURACELL trzysta siedemdziesiąt siedem i tutaj widzimy, że mamy sto pięćdziesiąt sztuk w magazynie. Innym sposobem, żeby zobaczyć, jaki mamy stan magazynu, to jest kliknięcie tutaj. A więc zobaczmy stan magazynu, jaki mamy tego towaru. Tutaj akurat zobaczmy na dwudziestego drugiego sierpnia. A więc nasza bateria DURACELL jest tutaj. Jest sto pięćdziesiąt sztuk. Ale jak pokazywaliśmy już w innych wideo, możemy wybrać datę, na kiedy chcemy wydrukować stan magazynu i zobaczymy stan historyczny na ten dzień. Ale pokażmy tutaj jeszcze w tym wideo, jak zaktualizować stan magazynu. Mogę po prostu wpisać go tutaj, najzwyczajniej w świecie. Jeśli wpiszę dwieście i nacisnę Enter, bądź kliknę tutaj, bądź nacisnę kontrol S. Teraz otworzę sobie jeszcze raz, no to już mam te dwieście sztuk. Mogę też wprowadzić tutaj w to pole. Jeżeli nie chcę wprowadzać towarów na magazyn, korzystając z zamówień czy też faktur zakupu, tylko chcę szybko wprowadzić dostawę tutaj, mogę to zrobić jak najbardziej. Na przykład piętnaście tutaj wpiszę, nacisnę Enter i tutaj mam dwieście piętnaście sztuk. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do rejestracji na stronie Bizmaster Online.